Dzień dobry. Znaczy witam wszystkich właśnie tutaj ja nazywam się Grzegorz Szymfeld, zamieszkały w Bogatyni właśnie, z ulicy Turowskiej w Bogatyni, ale jestem na leczeniu tutaj na Tworka w szpitalu w Pruszkowie właśnie, tutaj właśnie teraz występu, tutaj to jest mój oddział właśnie, tutaj właśnie pokazuję, to jest mój oddział właśnie, tutaj właśnie się leczę w tym oddziale właśnie tego, no właśnie, leczę się w tym oddziale i leczę się po prostu z takiego czegoś jak no właśnie. No i dlatego leczę się właśnie tutaj tak sekretycznie po prostu, no, żeby nalać oleju do mojego, do mojej ciary, do mojego mózgu. No i tutaj właśnie o, siedzę tutaj i właśnie lecę, będę się leczył jeszcze tutaj tak, ja wiem, może z miesiąc albo dwa po prostu, no i tutaj leczę się właśnie, byłam tutaj właśnie na Tworka, właśnie w szpitalu w Pruszkowie i teraz rozpocząłem moje leczenie tutaj, no, pielęgniarki są bardzo mili, lekarz jest w fachu, aż tak w dechę, kurko ona powiedzieć, kurko ona, no, opieka medyczna jest w dechę, jak kurko ona, jak z nie tej ziemi, jak z jakiegoś z kosmosu, kurko ona, no i właśnie, no i co mogę powiedzieć, no ale no, wspaniała służba zdrowia, o, tak można powiedzieć. No i dlatego, że rozpocząłem leczenie tutaj właśnie wyszedłem tam na ławeczce, siedzę tutaj sobie, no i tak siedzę sobie tutaj na ławeczce, zaraz pójdę na oddział, bo zaraz by mnie pielęgniarka nie wołała, po prostu, no, jestem pacjentem właśnie tutaj tego szpitala w Pruszkowie, na Tworka po prostu, no i to byłoby na tyle. I teraz, no i rozpoczęło się moje leczenie, także nie się skazam, a wam życzę wszystkim wszystkiego dobrego, miłego początek tygodnia, jutro pierwsze serca, jutro święto wszystkich dzieci, no i rozpoczęcie lata i nowego sezonu lata 2022. No i ogólnie, no, nic dodać, nic ująć. No tak o tym można powiedzieć. No i to byłoby na tyle. Lato 2002, aby się sprawdziło, aby pogoda dopisywała, bo było pięknie, słonecznie, tak dalej. No, a ja sobie wyszedł na ławeczce, siedzę sobie po prostu, no, po prostu i jest rozpoczęte moje leczenie. Także siema, moi kochani najlepsi sąsiedzi i ogólnie, i Bogatynio, pozdrawiam wszystkich tutaj ze szpitala, z Krystego Słodek, pozdrawiam całą Bogatynię i cały Dolny Śląsk. Trzymajcie się, no. Także jestem na leczeniu w szpitalu, tutaj pokazuję o oddział, to jest mój oddział. Ja tutaj właśnie tam po tamtej stronie mam pokój, bo to nie, tylko tam po tamtej stronie, no to nie będę pokazywał. Znaczy takie sale mam tam, bo ja tam sam nie jestem, bo tam jeszcze trzy osoby leżą ze mną.